Uwaga, dzisiaj trzecia wyprawa rowerowa dłuższa dookoła Parku Wyspiańskiego. Jedzie Hania, niecałe 4 lata, i jej brat na hulajnodze Antek. Proszę, jedziemy. Za Antosiem. Kręć za Antosiem. Za Antosiem. Za Antosiem dobrze jedzie. Pedałuj. Nie, uważaj na inne osoby, inne pojazdy. Czekasz na tatę? Ja ledwo nadążam za tobą. Jedziemy. Prawa noga naciska na pedał. Proszę, tylko nie wjedź w panią z wózkiem, dobrze? No kręć, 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 bo stanie. A jak staniesz, to możesz upaść. No kręć. Jeszcze raz, kręcimy. Prawa noga zaczyna. Proszę, za Antosiem. Kręć, kręć, kręć. No, dobrze. No. Ale przecież bardzo dobrze jeździsz. Ty... Proszę. Kręć. Za Antkiem. Dawaj, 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 dawaj. Mocno, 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 mocno. Dobrze. Ale przecież jeździsz dobrze. No, teraz ta noga, bo pedał, który jest z przodu. Popatrz. Który pedał jest z przodu? No to ten naciska. Tylko kierownicy skręć, żebyś nie pojechała w krzaki. I jedziemy. Za Antkiem. Tu będziesz miała troszkę z górki, to będzie ci łatwiej. Dawaj, dawaj. Pan umie jeździć, pan cię ominie. Kręć. Za Antkiem, za Antkiem tam. Dobrze. Hania. Ale właśnie umiesz jeździć, tylko po co szurasz nogami?
Nigdy się nie nauczę.
Ale przecież już jeździsz, no proszę. Po prostu kręć, a nie szuraj. Bardzo dobrze. No to mi się nie podoba.
Jeszcze musimy się nauczyć hamować. To jest też ważna umiejętność. Nie tylko się rozpędzać i jechać, ale też hamować. Co potem się nauczymy. Proszę. Kręć. Tak jest. I mocno. Raz, raz, raz. Super. Dobrze, skręć kierownicę. Super, że nie upadłaś. <laughs> Tylko rower upadł. Ech, kierownicę mu się obkręciła. Dobra. No można byłoby. Wszystko od Hani zależy. Kręć. Jazda. Antek narzeka, że za wolno. To pokaż mu, jak się szybko jeździ. Niech cię nie dogoni. Antek, nie wyprzedzaj jej.